Cześć kochane! Dzisiaj przychodzę do Was z porównaniem topera na małej bazie i na normalnej 20 na 20, która jest taka najbardziej popularna w naszym sklepie. Ja na sobie teraz mam topper Rita 2 40 cm na bazie właśnie 20 na 20 elastycznej z mikroskórą. I teraz Wam pokażę, jak wygląda zagęszczenie mojej fryzury z tyłu. Tak wygląda. A teraz założę Wam topper mini, bo często też właśnie zadajecie pytanie, w jaki sposób zagęści Wam mini topper Waszą fryzurę. I ja Wam powiem szczerze, że ja mini topper używam tylko i wyłącznie do spiętych włosów, ponieważ mini topper nie zagęszcza mojej fryzury w taki sposób, jaki ja bym chciała, tak, że chodzi o to, że nie zasłania miejsc przerzedzonych, dotkniętych łysieniem androgenowym i to sprawia, że ja nie czuję się po prostu całkiem komfortowo. Jeżeli bym miała rozpuścić włosy i chodzić w mini toperku, to z przodu jak najbardziej wygląda to ok, ale z tyłu już niestety nie. Dlatego takie mini topery polecamy jak najbardziej do zagęszczenia samego przedziałka z przodu, tak? Czyli to się w ogóle nazywa zagęszczeniem przedziałka, a nie zagęszczeniem w ogóle włosów, tak? Z tyłu. Tutaj to jest topper dla dziewczyn, które mają tutaj więcej włosów z tyłu niż ja, ale na przykład ten przód się im przerzedził. I tutaj z przodu, tak jak Wam mówiłam, jak założę mini topper, to dla mnie przód wygląda fajnie, tak? Lekko, fajnie. Ale w momencie, kiedy ja pokażę Wam tył, widzicie, to jakby ta gęstość nie zasłania mi tutaj tego miejsca. No i niestety, ale ja no nie mogę tak wyjść, tak? Nie podoba mi się ten efekt, ale noszę mini topper do włosów spiętych i to jest fajny gadżet, mając nawet mniej tutaj włosków z tyłu, jakieś przerzedzenia tak jak ja. Możesz nosić mini topper, ale ja wybieram wtedy mini topper z grzywką, który mogę sobie wyżej spiąć, bo przez to, że ta grzywka jest, to ten przód jest fajnie uzupełniony i w momencie, kiedy ja sobie te włosy podniosę do góry, ten jest troszkę pokręcony, tamten był całkiem prosty, a ten został pokręcony przez nas. I tutaj teraz sobie zepnę gumką. Już Wam pokażę, jak to wygląda. To ja jak najbardziej mogę sobie tak wyjść i wtedy czuję się ok. Nie wiem, czy ja to dobrze spięłam, bo się tutaj nie widzę z tyłu.
Także taka fryzura, jak chcę mieć spięte włosy, jak najbardziej mi odpowiada. Uzupełnia mi tutaj moje zakola, uzupełnia tył, bo tutaj spinam i nie widać tego mojego problemu, także jak najbardziej możesz nosić przy mniejszej gęstości, ale ja polecam spinanie tego topera. Czekajcie, bo mnie denerwuje ta metka trochę. I teraz tak, pokażę Wam też na mojej koleżance, jak wygląda zagęszczenie toperem na bazie 20 na 20, tej takiej najbardziej popularnej, którą ja noszę na co dzień. Widzicie? To nie jest jakoś strasznie dużo włosów, ale przez to, że ta baza jest większa, ona ma lepsze krycie i jakby tworzy nam piękną fryzurę, która zasłania nam większość przerzedzeń. Natomiast ta baza malutka, już Wam założę, wygląda tak. Widzicie? To jest tak naprawdę odrobina włosów, żeby nam dodać objętości z przodu najbardziej. Bardzo fajnie uzupełnia kobietom, które mają no nieco więcej włosów niż ja. Także jeden i drugi topper jest bardzo dobry, ale ja lubię najbardziej chodzić w rozpuszczonych włosach, więc na co dzień możecie mnie zobaczyć właśnie w toperach na bazie 20 na 20, a taki toper używam okazjonalnie, tylko i wyłącznie do włosów spiętych. Zaraz Wam jeszcze raz założę toper 20 na 20, tak żebyście miały porównanie. Jeszcze raz Wam pokażę, o jak to wygląda u mnie. I już zakładam. Ciach, ciach, spineczka. Bazę pamiętajcie dziewczyny, że sobie naciągamy delikatnie. Ona się wtedy bardzo ładnie dopasowuje nam do kształtu głowy. I jeszcze tylko sobie przeczeszę troszeczkę. W moim toperze tutaj została trochę podcięta grzywka z przodu. To też nie jest właśnie problemem, żeby sobie iść do fryzjera, czy przyjechać do nas na konsultację i się obciąć na miejscu. Wszystko to jest do zrobienia, do dopasowania do nas i to tworzy fryzurę, którą ja lubię osobiście najbardziej, czyli Bardziej gęste włosy, taka ładniejsza, pełniejsza fryzura. Ja wtedy czuję się sobą i jest naprawdę fantastycznie. <laughs> Także jeszcze raz Wam pokazuję małą bazę i tą bazę, którą ja tutaj mam na sobie. Także dziewczyny, pamiętajcie jeszcze jedno, że kupując przez internet macie 14 dni na zwrot. Także jeżeli macie ochotę sprawdzić, jak wygląda mini topper, to serdecznie zapraszam Was do zakupu. Nic nie ryzykujecie, możecie zwrócić z metką do 14 dni i potem dokonać sobie na przykład zakupu na dużą bazę, albo najpierw dużą bazę zamówić, potem mniejszą, pełna dowolność, tak żebyście były zadowolone z tego zakupu. Oczywiście najlepiej mieć małą i dużą bazę, bo wtedy można sobie wymieniać, kombinować z fryzurami, ale wiadomo, że nie zawsze jakby jest to możliwe od razu, ale zawsze jest jakiś powód, żeby oszczędzać pieniądze na jakąś wymarzoną fryzurkę. Pozdrawiam Was serdecznie, kochane. No i czekam na Wasze komentarze, co sądzicie w ogóle na temat mini topperów, topperów na bazie 20 na 20, jakie są Wasze spostrzeżenia i doświadczenia w ogóle przy noszeniu tego typu produktów, bo wiem, że wiele z Was ma i jedne, i drugie. I no jestem po prostu ciekawa, jak to wygląda u Was w praktyce. Pozdrawiam serdecznie, buziaki, Monika, pa, hej!